Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam Państwa w dwudziestym siódmym odcinku programu Ludzie z Pasją. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest młody nasz mieszkaniec naszej gminy, Bartosz Wierzbowski. Witam, Bartek.
Dzień dobry.
I tata Dariusz Wierzbowski.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o speedwayu, czyli normalnie po polsku będziemy rozmawiać o żużlu, bo Bartek jest e, zawodnikiem Stali Gorzów. Już e, zaraz nam pewnie powie, czy to jest młoda stal, czy to już ta starsza stal. E, Jest motor, e, są tutaj e, oczywiście medale, puchary, jest kask. Bartek nam o wszystkim opowie. Ale Bartek jest mieszkańcem Letnina i e, uczniem szkoły podstawowej e, w Brzesku. No i oczywiście też trochę grasz w piłkę nożną, czy grałeś? Grasz w Sępie Brzesko. Czyli jak widzimy, same sportowe pasje, ale ta najważniejsza, bo myślę, że jesteś jedynym naszym mieszkańcem, który jeździ w Stali Gorzów. To powiedz, Bartek, jak to się zaczęło? Skąd pomysł na żużel?
No, zaczęło się to tak, że mój wujek chrzestny, Kamil Wojtaszek, któremu też bardzo dziękuję i zawdzięczam, bo to od niego się zaczęło wszystko. No i zaczęło się to tak, że zabierał mnie, no i było urodziny Stali siedemdziesiąt pięć lat. No i z mamą i siostrą pojechaliśmy, no i moi koledzy jeździli na mniejszych motorach, na takich pitbike'ach tak zwanych, na motorach mniejszych crossowych. No i tak to wyszło, że był pierwszy trener Piotr Rembas, no i się zapisałem, spróbowałem.
I jeździsz.
I tak to wyszło, że jeżdżę.
Ale to tak od razu tam, jak byłeś na tych urodzinach, czy to tak po było?
No, na początku to, to tak było, że tam się zapisałem. Wszystkie dokumenty musieliśmy z tatą wypełnić, wypełniliśmy. Wtedy już jeździłem na swoim krosie tutaj obok domu. No i zabraliśmy krosa na pierwszy trening, no i spróbowałem i jeżdżę do dzisiaj.
Bartek jak opowiadał, to tak po prostu sobie poszło, ale jeszcze tak doszczegółowimy. Dobra. Ja zanim zapytam o motor i tak dalej, to powiedz mi, o co chodzi w tym żużlu? Na czym to polega?
Gaz i w lewo.
Dobra, ale jeździmy co? W lewo jeździmy, jeździmy na w takich, na stadionie, który ma kształt owalu, robisz ileś tam tych okrążeń. No i jak to, opowiedz, jak to się tam, jak to w ogóle wygląda?
No na treningu no to zawsze jest tak, że trener mówi kolejność, kto jedzie pierwszy i kolejność kto... Yy, no kolejność. No i wtedy na przykład ja z kolegą jadę pierwszy, no i robimy zawsze dwa razy po trzy kółka. Na początku zapoznajemy się z torem, a później jak jest coś nie tak, no to się pytamy trenera, co zmienić, co poprawić.
Okej. Dobra, to przejdziemy do motoru. To jest twój motor?
Tak.
Okej. Dostałeś go od razu, czy y, musiałeś długo namawiać tatę, żeby ten motor był?
No, dostałem od klubu motor i motor jest klubowy i jest przydzielony do mnie.
Okej. Motor nie ma hamulców, nie ma gazu, yy, przepraszam, nie ma hamulcu, nie ma skrzyni biegów, tak? Jak to się hamuje, jak się jedzie takim motorem?
No, sprzęgło się wciska i nogami się hamuje i
Dokładnie się hamuje?
no, łyżwą.
Masz, masz łyżwą, pokaż tą łyżwę. Tutaj może, nie wiem, czy będziemy mogli zobaczyć.
Łyżwa?
To jest łyżwa.
Łyżwa i nią zazwyczaj mi pomaga na łuku, żebym nią rysował i wtedy mi jest łatwiej jechać.
Mhm. Okej, a ty jeszcze masz taki strój na sobie, czyli to, co masz tu pod szyją.
Pod szyją mam ochraniacz lita na kark. W razie wypadku mam, nie złamię sobie karku.
Okej, masz kombinezon i masz kask. Pokażesz nam kask swój?
To jest taki bardziej profesjonalny kask. Wcześniej miałem inną firmę, markę.
Mhm.
No i ten kask dostałem na święta od Mikołaja.
Od Mikołaja. No, bogaty ten Mikołaj. Czyli mamy tak, motor, kask, łyżwa, którą hamujesz i silne nerwy. Boisz się, jak jeździsz?
Czasami jest taki moment, jak są dziury, no to czasami się obawiam, że mogę trafić i mnie może szarpnąć, ale tak to jak jadę, no to się nie boję.
A pamiętasz swój pierwszy trening?
Tak.
I jak było?
Fajnie, bardzo się cieszyłem.
Ale tak od razu się przełamałeś, czy trochę się obawiałeś?
Na początku jeździłem na pitbike'u i to był tak, że jeździłem w Wawrowie na początku. Teraz już jeżdżę na dużym stadionie, na stadionie imienia Edwarda Jancarza. No i wcześniej jeździłem na Wawrowie, no i w tym Wawrowie się tak na tym pitbike'u tak zwanie rowerowo jeździłem w kółko.
I co? I tak mm, strach był? Jeździłeś w kółko? I w którym momencie uznałeś, że to już, to już jest ten czas, że już się nie boisz i ruszasz?
No, na drugim albo trzecim treningu to już tak podjąłem decyzję, że jadę, no i jechałem.
I jeździsz do dziś. A ile treningów w tygodniu?
No, zależy od toru, bo jak popada, no to jest mokro, no to zazwyczaj jest jeden, a jak fajny tor i ten trening jest, no to są trzy razy w tygodniu, dwa.
I zimą, latem jest jakaś różnica na torze? W treningach?
No, zimą są, je-, jeździmy do Gorzowa z tatą, jeździmy na A W F i na basen, na akrobatykę. No i ćwiczymy z trenerami bardziej jak mamy, jak spadniemy z motoru, to jak mamy przyjąć jakąś pozycję, żeby nam się nic nie stało. A w lato, no to wiadomo, jest słońce, no to ten tor jest bardziej suchy.
Masz tutaj jeszcze, bo widzę, są, jest puchar jeden i masz dwa medale, czyli już są osiągnięcia. Opowiedz o nich.
Mieliśmy, no puchar wygrałem z moimi kolegami. Byłem w drużynie z Michałem Głębockim, Szymonem Banachem i Damianem Bełtowskim. No i zdobyliśmy drugie miejsce, zdobyłem tam, pamiętam, że sześć punktów. No i to był puchar na Wawrowie jeszcze zdobyty.
Mhm.
No i mam jeszcze medale za y, drużynowe Mistrzostwa Polski.
I masz jeszcze medale, tak?
To, to akurat były, jechałem w biegach pokazowych, trener mnie wyznaczył do biegów pokazowych, żeby jechać. No i a drugi medal to jest właśnie za to drugie miejsce.
Y Jakie takie jest twoje marzenie, żeby co zdobyć? Jaki medal? Jaki medal, jaki puchar?
Y, taki, no jak jest Grand Prix, no to mistrzem Polski.
No, to trzymamy kciuki, nie? Za mistrza Polski. Dobra, ale teraz zapytam chwilę taty. Jak to było na tym pierwszym treningu? Baliście się czy nie?
No jak wszyscy rodzice, no wiadomo, też się żeśmy obawiali tego. No ale siłą, siłą jest bardziej przebicie dzieci jak, jak rodziców i, no i zdecydowaliśmy, że no to okej, no niech jedzie. No wiadomo, że gdzieś tam człowiek się boi, no ale W każdym jednym sporcie trzeba się bać. No ale postanowiliśmy, niech spróbuje, niech jeździ.
Wspieracie mocno syna.
No na pewno, jak najbardziej.
Dobra, jesteśmy na torze. Jaką osiągasz prędkość ten motor, jak jedziesz, to jest z jaką prędkością na torze?
No tak myślę, że pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, czasami mniej, czasami więcej może się zdarzy.
To szybko.
No, się nie odczuwa tej prędkości.
Aha. No, jak się, jak się jedzie, to się nie odczuwa. Jak się patrzy, to, to my dla nas, obserwujących, to jest szybko. Dobrze, a powiedz mi, ilu jest w twojej drużynie takich młodych chłopców jak ty?
Jest osób pięć. No, z kolegami na właśnie na jeździmy się, uczymy na dwieście pięćdziesiąt.
Mhm.
I to
Czyli nawiązały się przyjaźnie, nowe znajomości też przy tym sporcie.
No tak, na początku zaczęliśmy wszyscy od Wawrowa i jeździliśmy na Wawrowie, a teraz już przeszliśmy na duży stadion.
Mhm. A kto jest twoim trenerem?
Na początku był trener Piotr Rembas, później był trener Paweł Parys i Mieczysław Woźniak, którym też bardzo dziękuję, bo bardzo dużo mnie nauczyli. I teraz ak- aktualnie jest moim trenerem Piotr Świst.
A trenerzy są mocno wymagający?
Znaczy zależy jak jedziemy.
Aha, <laughs> widzę, że bardzo tak y, mm, mówisz, bo możesz wiedzieć, że trener słucha. Tak?
Znaczy trener to się nie obawiam trenera, bo trener zawsze jest miły i wyciągnie po prostu konsekwencje.
Bartek Wierzbowski przeszedł z mini żużla z Wawrowa na, na, duży, na duży tor. Ma dwanaście lat, jeździ dobrze, dobrze sobie radzi, jest obiecującym adeptem na dwieście pięćdziesiąt.
No, trener ma uczyć i, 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 tak, i, i tak pewnie jest. Dobrze, a powiedz, ja tak cię zapytam, twoim idolem jest y, Bartosz Zmarzlik, czy mam, tutaj sobie zapisałam, Oskar Paluch?
Na początku tak się sugerowałem jak na pitbike'ach, to bardziej podpatrywałem Bartka Zmarzlika, ale teraz mam większą, znam się z Oskarem, jego mechanikami, no i teraz tak bardziej Oskar Paluch.
Oskar Paluch. I miałeś przyjemność go poznać?
No, czasami jak na stadionie byliśmy, no to z Oskarem porozmawiałem sobie.
Ale ty masz jakąś rzecz, która należała do Oskara. Tak? Pokażesz nam? Czyli kask.
Mam,
Masz kask swojego idola.
mam kask Oskara Palucha z tamtego sezonu, z sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i mi się bardzo podoba.
Mhm. No tak, jak kask idola, to się musi podobać. Dobrze, to ma, mamy tu kask, ale mamy tu coś jeszcze. Masz zdjęcie z mistrzem, tak?
Mam jeszcze zdjęcie z Bartkiem Zmarzlikiem, który y, udało mi się y, zrobić zdjęcie na moje dziewiąte urodziny.
Jakie to było przeżycie stać przy, i pogadać z mistrzem, uścisnąć jego dłoń?
Bardzo mi się podobało.
<laughs> Dzisiaj <laughs> jesteś zestresowany chyba. No tak, no pewnie każdemu się podobało i to jest marzenie bardzo wielu. Ale ja myślę, że my tu dzisiaj też będziemy, rozmawiamy z przyszłym mistrzem, tak? Jak, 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 jakie masz marzenie takie, już mówiłeś o tym oczywiście mistrzem, ale y, y, to jest sport, w którym trzeba dużo trenować, w którym trzeba um, ciężko pracować, a ty jeszcze się uczysz. Jak ty to godzisz z nauką?
No, jest takie powiedzenie, że trzeba zrobić milion kółek, żeby zacząć dobrze jeździć.
A ty ile tak mniej więcej zrobiłeś?
No, myślę, że tak około dwustu.
O, to jeszcze osiemset ci zostało, tak? No dobra, a nauką to jak jest? Ważne są te oceny? Tutaj rodzice zwracają uwagę na oceny? Są jakieś tutaj jakieś warunki postawione?
No, aby pasek był i będzie dobrze.
A, to jednak. I pasek jest.
Jest. Na razie jest.
Ale zajmuje to dużo czasu. Pogodzenie nauki z właśnie z treningami, których nie jest mało, jak powiedziałeś, to, to jest wyzwanie.
No tak, no najbardziej to to godzę tak, że mam trening, no i też trochę czasu z dojazdem jest do Gorzowa, więc wtedy zazwyczaj się uczę, a też zawsze trzeba umyć ten motor, żeby motor był czysty na trening.
No tak, no to trzeba zadbać o wszystko. A twoi koledzy w szkole, opowiadasz im o tym swoim sporcie? Zachęcasz ich do tego? Może jest ktoś, kto by chciał spróbować?
Nie, moi koledzy grają w sępie i bardziej się interesują piłką.
Ty też grałeś w sępie.
No, grałem przez cztery lata, ale mnie wujek zaciągnął do żużla i mi się bardziej podoba.
I zostało z żużlem. Dobrze, a jakbyś miał zachęcić młodych chłopaków, którzy będą nas oglądać, może oglądają, to co byś powiedział?
Żeby przełamywać swoje lęki i żeby nigdy się nie poddawać.
I ty masz coś takiego w garażu, dostałeś od rodziców. Co to jest?
Dostałem na zakończenie sezonu oponę, że jest na drewnie napis „Nigdy się nie poddawaj, Bartek”.
Widzicie, drodzy Państwo, sport jest niebezpieczny. Tak jak tutaj mówiliśmy, szybkość jest, szybkość jest, jest to niebezpieczny sport, ale mm, zaczynają młodzi ludzie od jakiego wieku? Bo ty jeździsz już, to będzie ile lat?
Dwa lata?
A masz teraz dwanaście lat.
Tak.
A są najmłodsi zawodnicy, to ile mają lat?
No, jest taki mistrz, on jest bardzo malutki i ma sześć lat.
O matko, a to jest taki motor dla takiego małego chłopca?
No, ma po prostu mniejszą ramę, jego tata to jest złota rączka.
Aha. <laughs> Dobrze. A powiedz jeszcze, bo jeszcze jedną rzecz miałam też spytać na początku, jeżeli chodzi o motor. Czy, na czym jeździsz? Na, na jakim to paliwie się jeździ takim motorem?
No, do y, silników żużlowych o pojemności dwieście pięćdziesiąt pięćset wlewa się metanol.
Czyli ten smród tego paliwa i ryk tych motorów, to to jest to, co, o czym kibice chyba y, śnią po nocach, prawda?
No, zazwyczaj no to, to dla niektórych pachnie, dla niektórych śmierdzi.
A no właśnie, dla kibica pachnie. Tak?
Mm, tak.
Dobrze. E, powiedz mi, Bartek, a twoja siostra to ona też jeździ w motorach, bo tak słyszałam?
Y, No, moja siostra jeździ na K T M sto dwadzieścia pięć, no i zazwyczaj jak jeździmy gdzieś z, z tatą i z mamą, no to jeździmy zazwyczaj na jakieś tory, no i wtedy wszyscy trenujemy razem.
To taka, z, nie wiem, można powiedzieć, rodzina, która lubi sport. Motory, żużel i krosy. Tak?
No, można powiedzieć, że tak.
Mhm. Dobrze, a kogo byś chciał pozdrowić?
Bardzo bym chciał pozdrowić Pawła Baryłkę, Dominika Baryłkę i bardzo chciałbym podziękować firmie Bary Auto za współpracę i y, podziękowania za y, pomoc w moim rozwoju. A jeszcze chciałbym podziękować mojemu trenerowi Piotrowi Świstowi.
Okej. Dobrze, to my bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy rodzicom za zgodę na nagranie programu. Dziękujemy tobie, Bartek, za udział. E, oczywiście pozdrawiamy też wszystkich trenerów, pozdrawiamy Stal Gorzów. No i y, do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Ludzie z Pasją, który realizowany jest z telewizją kablową Aura i z dwutygodnikiem Puls Powiatu Pyrzyckiego. Do zobaczenia. A jak się mówi takim, nie wiem, żużlowym pożegnaniem, jak, jak to jest tak na stadionie, jak wychodzicie, to jak się żegnacie?
Y,
Jest jakieś hasło? Nie ma. No to dobra. To po żużlowemu do zobaczenia.
do widzenia.
Do widzenia.